Żeby Państwo byli, tak jak powiedziałam, zdrowi, bo to jest bardzo, bardzo ważne. I teraz chciałam powiedzieć, że dzieci pięknie wyglądają, możecie być z nich dumni, wspaniale się rozwijają. Myślę, że zaprezentowany program sprawi Państwu bardzo dużo radości. A teraz oddaję głos Pani Asi, która jest wychowawczynią tej grupy. Proszę bardzo.
Witam wszystkich na naszej przedszkolnej uroczystości z okazji Waszego święta. Rozpoczniemy nasze występy od tańców śląskich, od dwóch tańców, które dzieci się uczyły w zeszłym roku i w tym roku. Przeplatane będą jedną piosenką o koziołeczku. Później dzieci pójdą się przebrać, się rozebrać, przepraszam, koraliki i wianuszki i rozpoczniemy drugą część piosenek i tańców dla Was, dla naszych gości. Zapraszamy. Proszę o brawa dla naszych dzieci. Dzieci kochane, ustawcie się teraz do pierwszego tańca, do pogoda.
Słuchajcie, a może troszkę przesuńcie w tą stronę, dobra? Bo tam macie mało miejsca. Troszkę
Ten właśnie taniec odbywa się po kole. W związku z tym tutaj będzie pewny kłopot.
Ale
Przesuwamy się. Ten taniec jest pokorny, w związku z tym no nie będzie takiego efektu pewnie. No ale myślę, że i tak będzie pięknie. Tak. Bo nie widać buźki dzieciom. Bo tak.
Stajemy wszyscy, obracamy się do gości. Zapraszam teraz dzieci na momencik na ławeczkę i na... Teraz więc piosenka była Babuleńka rodu wysokiego. Nie mamy dzisiaj stroju, ale jeszcze był strój koziołka. Ale tak.
Była babuleńka rodu wysokiego, miała koziołeczka bardzo rozpustnego. Mik, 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 szła bardzo rozpustnego. A koziołeczek był bardzo rozpustny, był jak babulice wagonek kapusty. Mik, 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 szła Mała go potem na fajne dróżki. Wesoły go wilki, pozostały nóżki. Pik, mik, pik, mik, pozostały nóżki.
Wracamy się do gości.
Okazji święta babci, ja dzisiaj babci nauczę, jaka powinna być wnuczka i jaki powinien być wnuczek. Po pierwsze, proszę babci, ja już od rana uważam, że nic tak wnuczek nie zrobi, jak piękny uśmiech na twarzy. Uśmiech jest dobry na co dzień, a nie wyłącznie od święta, więc wnuczek ma się uśmiechać, a wnuczka ma być uśmiechnięta.
A teraz wszystkie dzieci zapraszamy do naszego walczyka. Do zimowego walczyka.
Amelko? Amelia? Stań bliżej Ali, dobra? Bliżej Ali. Nic.
Chciałam, żebyś bliżej Ali stanęła.
Chłopcy obejmują panienkę, swoją partnerkę w pas. Dziewczynka kładzie rączkę na ramieniu. No bo nie ma partnera, dlatego chłopczyk wyciąga rączkę, dziewczynka kładzie na jego rękę swoją rączkę.
A miś.
Spróbujcie trochę się tak pięknie. Pięknie, tak.
Na odwrót.
Wszyscy są ustawieni. Zaczynamy, śpiewamy. Tak.
Kochana moja babuniu, dzisiaj życzę ci radości i uśmiechu, pogody ważne dni. Gra, gra, walczyk zimowy, melodia niesie się. Gra, gra, walczyk szalony, do tańca nowi dzień. Gra, gra, walczyk zimowy, melodia niesie się. Gra, gra, walczyk szalony, do tańca nowi dzień. Najdroższy mój dziadusiu, a tobie życzę, spełniły się marzenia, spełniły wszystkie sny. Gra, gra, walczyk zimowy, melodia niesie się. Gra, gra, walczyk szalony, do tańca nowi dzień. Gra, gra, walczyk zimowy, melodia niesie się. Gra, gra, walczyk szalony, do tańca nowi dzień. Święta, serduszko daje znak. Obecne tu wnuczęta, życie na sto lat. Gra, gra,
Zapraszam wszystkie dzieci.
Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatę. Dziś na spacer idą sobie, a jak wrócą, ja im dobrą kawę zrobię. Po kamieniu spływa woda, po policzku spływa łeza. Nie myśl, babciu, że nikt cię nie kocha, bo właśnie kocham ja ciebie.
Teraz zapraszam.
Wróżka, co otwiera bajką drzwi, a gdy kładzie nas do łóżka, mamy potem piękne sny.
Teraz zapraszam dzieci do piosenki z układem Dzisiaj święto babci.
Dzisiaj wiatr lekko wieje, nawet sobotę się śmieje. Biały śnieg z nieba leci, uśmiechnięte wszystkie dzieci. Policie babci, policie babci, wnuczęta w ręku trzymają dzieci. A że babunie swoje kochają, ciepłe życzenia babciom składają. A że babunie swoje kochają, ciepłe życzenia babciom składają. Baba dzisiaj też przyzywa, matkę koły nosem kiwa. I po całym wielkim lesie wiesie kołata się niesie. Policie babci, policie babci, wnuczęta w ręku trzymają dzieci. A że babunie swoje kochają, ciepłe życzenia babciom składają. A że babunie swoje kochają, ciepłe życzenia babciom składają. Policie babci, policie babci, wnuczęta w ręku Trzymają kwiatki, ale babunie swoje kochają. Ciepłe życzenia babciom składają. Ale babunie swoje kochają. Ciepłe życzenia babciom składają.
Czwórki.
Ty coś na głowie twojej lśni, to korona słowo daje. Przecież znam koronę z bajek. Czy to fotel? Ale skąd? To nie fotel, tylko tron. I w ogóle, i w szczególe jesteś, dziadku, dzisiaj królem. Pytasz, co to za zagadka, to po prostu święto dziadka.
Teraz następuje piosenka specjalnie dedykowana dla dziadka. Proszę, dzieci ustawiają się w swoich parach.
Pamiętacie pary? Już. Słuchajcie, chwytamy się za ręce w parach. Przypominam, dzieci zapomniały.
Taki pan, który brodę ma, czy wiesz, co to jest? Na spacerze lody da, poczęstuje dziadkiem też. Opowieści, opowieści mnóstwo zna i rozświetla nimi mnie. Wciąż na twarzy uśmiech ma, bardzo dużo rzeczy wie.
Uwaga, dziewczyny stoją.
Dziadku, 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 mała wnuczka twa, życzenia najlepszych dziś dla ciebie mam.
Chodź, chodź.
Dziadku, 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 mała wnuczek twój, serduszko ci daje, dziadku mój.
Dziadku, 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 mała wnuczka, życie najlepsze, nic dla ciebie ma. Dziadku, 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 mały wnuczek mój, serduszko ci daję, dziadku mój. Dziadku, to jest taki pan, który zawsze humor ma. Gdy na spacer się idzie sam, wszystko dobrze będzie też. Bo dziadek idzie dal, wszystko kolorowe jest. Ptaszek śpiewa, wierszy gra, świat zaczarowany jest. Dziadku, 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 mała wnuczka, życie najlepsze, nic dla ciebie ma. Dziadku, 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 mały wnuczek mój, serduszko ci daję, dziadku mój. Dziadku, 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 mała wnuczka, życie najlepsze, nic dla ciebie ma.
Mami.
Dziadku, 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 mały wnuczek mój, serduszko ci daję, dziadku mój. Kalendarz ma kartek wiele. Czarna ma codziennie, czerwona w niedzielę. Zrywam dzisiaj kartkę, znowu zwykła strona. Lepsza na dzień babci byłaby zielona. Albo żółta, albo
Albo żółta, słoneczna, pachnąca jak
słoneczna jak Zrobię ci kalendarz, babciu, kiedy będę duża. Moja babcia to starsza dziewczynka, to miała kiedyś usta jak malinka. A mamę tatę dawno wychowała, w prezencie za to wnuczkę dostała. Jest swobodna jak słoneczko i zawraca do śniadania. Kurząc mlekiem i bułeczką. Hej ho, hej ha, witam 100 lat. Hej ho, hej ha, babci dziadka dam. Hej ho, hej ha, witam 100 lat. Hej ho, hej ha, babci dziadka dam. Nie To na stole. Bo jest smaczne stole. Potem czekać w szkole. A gitary kolorowe. Hej ho, hej ha, żywa lat. Hej ho, hej ha,
Kasia. Już. Co?
W dawnych czasach tych lat ma ostry światek. Jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci tu dziadek. Otworzy serce, kieszeń otworzy, podsunie czekoladę, swoich sukcesów zawsze się ucieszy. Kto? No wiadomo, dziadek. Jak coś nadskoczysz, trzeba spytać o radę, to to wyciągnie za uszy z biedy. Wiadomo, zawsze dziadek. Więc wnuki proszą, żeby w kwiaciarniach nie chować kwiatków pod ladę. Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka, wiwat, niech żyje dziadek. Babci, żeby na fajne wakacje pojechali i żeby zdrowi. Życzę babci i dziadkowi dużo pieniążków i żeby pojechali na fajne wakacje. Życzę babci i dziadkowi, żeby mieli dużo pieniążków i pojechali na fajne wakacje. Życzę babci, żeby miała dużo zdrowia i dużo pieniążków. Życzę babci i dziadkowi dużo Pieniążków i żeby pojechali na jakieś fajne wakacje. Życzę babci, żeby mieli w ogródku dużo kwiatów i żeby byli zdrowi. Życzę babci i dziadkowi, żeby byli zdrowi, żeby na działce im urosło dużo kwiatów.
Jak nie o wakacjach, to o kwiatkach.
Życzę babci dużo szczęścia, radości i pieniążków. Życzę babci i dziadkowi dużo radości, serca i żeby byli radosni. Życzę babci i dziadkowi, żeby mieli dużo kwiatów w ogródku. Ja życzę babci.